Właśnie. No więc! No cześć! Cześć, jak się nazywasz?
Eryk. Eryk.
Eryk. Chodź tutaj bliżej, żeby wszyscy cię widzieli. Eryk, ja widzę, że ty jesteś bardzo nieśmiały, prawda?
To troszeczkę tak.
No dokładnie, słuchaj. Twoje zadanie na tej scenie będzie dzisiaj naprawdę bardzo proste. Każdy nieśmiały chłopak, którego zapraszałam na scenę, poradził sobie z tym, więc ty też sobie poradzisz. Będziesz śpiewał. Ale słuchaj, to będzie coś naprawdę prostego. Ja ci teraz coś zaśpiewam, a ty to powtórzysz, okej?
No, postaram się.
Dobra, słuchaj, to będzie coś takiego. Ha, yeah, yeah, yeah. Nie, no ja oczywiście sobie żartowałam, przecież wstawka miała być prosta, więc to będzie coś takiego. Aha, uuu, aha, uuu. A teraz ty?
Aha, uuu, aha, uuu.
I jak? No super! Zobacz, już masz pierwsze fanki i fanów też. Ale wiesz, ja zaśpiewałam tak delikatnie, jak każda kobieta. Pewnie znasz, znasz się na kobietach. Jesteśmy delikatne, prawda?
No oczywiście.
No dokładnie, ale ty, jako prawdziwy mężczyzna, z takimi mięśniami, pokaż. No wiesz, musisz zaśpiewać tak z powerem, więc wydaje mi się, że po prostu ty się musisz czegoś napić. A musisz się napić eliksiru prawdziwego mężczyzny. Czyli ten eliksir ma Stone. Idziemy teraz do Stone'a po eliksir prawdziwego mężczyzny. Napijesz się teraz troszeczkę i zobaczymy, jak zaśpiewasz po tym napoju. Chodź, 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 żeby wszyscy widzieli, że pijesz. <laughs> No pij, pij, pij. Nie, ta na... Nie, troszeczkę. Nie trzeba całego. Oczywiście ta, ta naklejka jest, słuchaj, nieważna, bo tak naprawdę tam jest ten eliksir. Okej, zobaczymy, jak zaśpiewasz. I aha, uuu, aha. A teraz ty i...
Aha, uuu, aha.
Miało być mocniej, ale wydaje mi się, że może publiczność w takim razie pomoże ci i wtedy naprawdę poczujesz w sobie tą niezwykłą energię. Czy publiczność jest gotowa, aby zaśpiewać aha, uu? Tak? Słuchajcie, to w takim razie wszyscy wyobraźmy sobie, że właśnie napiliśmy się takiego eliksiru prawdziwej kobiety i prawdziwego mężczyzny. I macie teraz taki głos jak dzwon, więc pokażcie to, Lublin! I... Aha, uuu, aha, a teraz wy i... No pięknie, czyli co? Możemy rozpoczynać piosenkę Nieśmiały Chłopak.
A oto kolejny telefon. Kto się do nas dodzwonił? Słuchamy.
A więc dedykuję tą piosenkę wszystkim chłopakom, którzy tutaj są! Śpiewamy i... Aha, uuu, aha. Głośno, nie słyszę! Głośniej! Aha, uuu. I najgłośniej! Aha, e, więc to, co wam przedstawię, zdarzyło się naprawdę. Opowiem o Eryku, który...
Dane osobowe silnie strzeżone.
Spotykałam się najczęściej w pubie za miastem, tak chciałam, żeby zauważył mnie. Ubierałam się sexy w ciuszki ciasne, byś pocieszył trochę oczy swe, a ty nie widziałeś mnie. Nie widziałeś, nie patrzyłeś na mnie wcale. Nie, tylko piwo popijałeś. Właściwie to eliksir. Wtedy chciałam krzyknąć: hej! Dobra, będę się grzać. Jesteś dla mnie całkiem światem, słońcem, wiatrem, wodą, latem. A gdy patrzę się na ciebie, czuję się jak w niebie. Klaszczemy! Jesteś dla mnie całkiem światem, słońcem, wiatrem, wodą, latem. A gdy patrzę się na mnie, jesteś dla mnie całkiem światem, słońcem, wiatrem, wodą, latem. A gdy patrzę się na ciebie, czuję się jak w niebie. Śpiewamy! Jesteś dla mnie całkiem światem, słońcem, wiatrem, wodą, latem. A gdy patrzę się na ciebie, czuję się jak w niebie. Śpiewamy! Aha! Aha!
Aha.
Głośno wszyscy! Aha! Uuu, aha! Ręce w górze! Aha! Uuu. I najgłośniej!
Aha. Uuu, aha.
No i tyle! Wielkie brawa dla Eryka! No cześć!
Wyjdziesz za mnie?
O! A gdzie pierścionek, Eryk? A, eliksir. Porozmawiamy później. No słuchajcie, tego się nie spodziewałam. Wow! Wielkie brawa! Jezu, zrobiło